Witam wszystkich ponownie, Darek z tej strony. Dzisiaj też chciałem z Wami porozmawiać o zapachu, o perfumach jesiennych, aczkolwiek jeszcze to nie będzie żaden z tych, o których e, to e, powiedzmy miałem robić w przyszłości odcinki, ale to nic, e, wszystko, wszystko będzie w trakcie, wszystko się ukaże. A dzisiaj e, chciałem powiedzieć kilka słów o takim, wydaje mi się, no, dość specjalnym, e, dość specyficznym, dość unikalnym e, zapachu, coś dla powiedzmy miłośników mocnego uderzenia, ponieważ perfumy te na pewno charakteryzują się no, bestialską mocą zarówno w projekcji, jak i w długotrwałości. Perfumami, o których chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, są to perfumy z Francji, z francuskiego domu, mianowicie Stephane Humbert Lucas. Są to perfumy z jednej z jego kolekcji, a mianowicie siedem siedem siedem. A perfumy nazywają się Taklamakan. Ja jestem w posiadaniu tylko takiej, powiedzmy, większej próbki. Taklamakan, a więc no, chodzi tutaj, nazwa, nazwa nawiązuje do pustyni, która położona jest w Chinach. A więc no, już powiedzmy po samej nazwie, jeśli same perfumy, sam zapach nawiązuje nazwą, powiedzmy do czegoś, no to mniej więcej możemy sobie uzmysłowić, co powiedzmy możemy znaleźć w butelce, no więc powiedzmy klimaty pustynne. Przeczytam Wam nuty tak na szybko, a więc nutami są bergamotka, róża, chińskie drzewo cedrowe, drzewo sandałowe, irys, paczula, drzewo gwajakowe, benzoes, wanila, labdanum i piżmo. Są to perfumy uniseksowe i powiem Wam, że wydaje mi się, że na jesień, naprawdę jak najbardziej na jesień te perfumy by pasowały, to byłby optymalny dla nich sezon. Oczywiście na zimę też, ze względu na no, ogólnie kompozycję i powiedzmy no, ciężki, ciężki kaliber tych perfum. A więc same perfumy, powiem Wam tak, otwierają się trochę irysowo. Ten irys jest na samym początku, na, na otwarciu, jest tutaj dużo drzewa sandałowego. Ogólnie ja te perfumy nazwałbym powiedzmy takie orientalno-drzewne, ponieważ jest tutaj dosyć sporo tych nut drzewnych i wydaje mi się, że one tutaj dominują. Ale jest tutaj też właśnie ta paczula, daje o sobie znać, ona właśnie daje takiej ziemistości, Balsamiczny jest ten zapach. Może być to spowodowane przez benzoes, labdanum, daje właśnie takich balsamicznych akordów. Nie ma tutaj, przynajmniej nie piszę tutaj nic o samym bursztynie, ale wydaje mi się, że cała ta kompozycja może tworzyć powiedzmy taką nawiązkę samego, samej nuty bursztynu. A więc przyprawy, troszeczkę słodki, troszeczkę kwiatowy, ale cały czas powiedzmy te akordy drzewne tutaj właściwie dominują. Troszeczkę pikantny, no ten irys właśnie powoli wychodzi. Jest ten, ten zapach jest też troszeczkę pudrowy i dosyć, dosyć dobrze można go wyczuć, przynajmniej na początku. A więc no, taki typowy właśnie powiedzmy jesienny przekaz jest w tych perfumach. Naprawdę jest to zapach, są to perfumy uniseksowe, ale wydaje mi się, że mężczyzna lepiej by się w nich czuł. Chyba bardziej mi one skręcają właśnie w stronę mężczyzn. Bardzo fajny, tak jak mówię, orientalno-drzewny, z bardzo dobrymi parametrami, taki jesienny vibe, powiedzmy, jak najbardziej tutaj znajduje się w tych perfumach. Sama projekcja, jak ja szykowałem się powiedzmy do filmu, psiuknąłem sobie tutaj na, na, na ten papierowy pasek, to jeszcze w całym pokoju było naprawdę e, przez chwilę czuć, a więc same parametry na jak najwyższym poziomie. Bardzo dobry, bardzo dobre jakościowo składniki, ogólnie kompozycja na wysokim poziomie. Ja nie miałem do czynienia powiedzmy z innymi perfumami z tego domu, ale z tego, co ja się orientuję, co można wyczytać, co można podpatrzeć powiedzmy na internecie, także ludzie na powiedzmy na samą jakość tych perfum się nie skarżą. A więc bardzo fajny, naprawdę raczej, tak jak wspomniałem, dla mężczyzny takie orientalne klimaty, drzewno-orientalne klimaty, taka powiedzmy sucha pustynia. To jest właśnie coś, coś takiego. Ja jeszcze wspomnę, bo spotkałem się, że ludzie porównują go do Andy Tauera zero dwa, a więc The e, Le du Desert Marocain. Szczerze powiem, że nie ja specjalnie e, Andy Tauer powiedzmy jest łagodniejszy, jest łagodniejszy, mógłby być e, powiedzmy e, w większym stopniu używany przez kobiety. A wydaje mi się, że Humbert Lucas bardziej przez mężczyzn. Aczkolwiek no, to są na pewno dwa, to są dwie różne kompozycje. Ja bym ich raczej ze sobą nie zestawiał, jako żeby do porównania. Owszem, można by je było wrzucić do jednego worka jako powiedzmy perfumy orientalne, nawiązujące e, swoją kompozycją do pustyni, do jakichś pustynnych klimatów i powiedzmy do e, jakichś typowo jesiennych perfum, to mógłbym do tego worka razem je wrzucić, aczkolwiek to są, dla mnie to są dwie kompletnie inne e, kompozycje. A więc to by było na tyle. Stephane Humbert Lucas, Taklamakan. Bardzo fajne jesienne perfumy z naprawdę, naprawdę z mocnym kopem. To jest cały dzień, on się będzie utrzymywał i na, na ubraniach, i na skórze. A więc to tak na szybko, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!